Witam wszystkich już w drugim materiale dotyczącym remontu silnika do W S K sto dwadzieścia pięć. Jak możecie zauważyć, silnik został w całości przez nas rozebrany. Po wstępnej weryfikacji okazało się, że silnik jest w dużo gorszym stanie. Yy, jeszcze takie małe sprostowanie, ponieważ w poprzednim materiale powiedziałem troszkę inny przebieg, oka-, niepoprawny, natomiast dokładny przebieg tego silnika, jak i w sumie całego motocykla, to czternaście i pół tysiąca i na tym przebiegu została, ukręciła się linka licznika. I szacuje się, że od tego momentu motocykl przejechał między pięć a dziesięć tysięcy kilometrów, więc, e, wydaje mi się, że i tak przebieg tego motocykla jest niewielki, natomiast zobaczmy teraz, w jakim stanie jest silnik. Zaczęliśmy oczywiście rozkręcać silnik tutaj od bocznego dekla i podczas rozkręcania pierwsze, co nas zwróciło uwagę, to zobaczcie, po wykręceniu śruby widać dość mocne na niej wytarcia. Już wiedzieliśmy, że łańcuszek jest po prostu zbyt luźny i to przypuszczenie okazało się trafne, ponieważ łańcuszek praktycznie leżał na deklu. Dekiel również w tych miejscach jest tutaj mocno zniszczony. Dodatkowo występował bardzo duży luz na koszu sprzęgłowym. Teraz zaraz zobaczycie, jak duży tutaj występował luz i dodatkowo po rozkręceniu możecie zobaczyć, jak wygląda skrzynka korbowa. Oczywiście dużo zanieczyszczeń, takiego nagaru. Yy, tak naprawdę zobaczcie, ile jest tutaj różnego rodzaju takiej mazi, zanieczystości, więc oczywiście to wszystko do wymycia, sprawdzenia. Musimy oczywiście zweryfikować, czy kartery nie są gdzieś pęknięte. Tutaj mamy drugi, drugi karter. Zobaczcie, tutaj również osad. Poza tym kartery tak wizualnie na tą chwilę wyglądają całkiem w porządku. Ale już możemy się tutaj przyjrzeć że mamy różnego rodzaju opiłki i kawałki metali, co niestety zbyt dobrze nie wróży. I po już takim ostatecznym rozkręceniu, po rozłożeniu skrzyni, przyjrzeliśmy się zębatce zdawczej. Zobaczcie, tutaj zęby są wyłamane, po prostu zębatka zdawcza jest zniszczona. Każdy tutaj ząbek jest zniszczony. Dodatkowo kosz nie posiadał tutaj zabezpieczeń, więc wszystko po prostu sobie latało, tańczyło w tym silniku, można powiedzieć. Jak również skrzynia, czy to wałek główny, czy tutaj drugi wałek. Na tym będzie lepiej widoczny, na wałku głównym również no tutaj na, na kołach są po prostu zniszczone ząbki. Więc sprawdziliśmy sobie, no to skrzynia praktycznie będzie musiała być cała nowa zamontowana. Kosz tutaj ma dość spore luzy, oczywiście łańcuszek to wszystko do wymiany. Tarczki są poprzypalane. Część jest w ogóle bardzo mocno sklejonych i praktycznie są na zero, więc są też mo- mocno yy, zużyte. Tutaj jeszcze nawet nie możemy tego rozkleić, będzie trzeba minimalnie to podważyć. Więc to oczywiście jest do wymiany. Poza chyba tą jedną śrubą, jak się nie mylę, jedną czy dwoma, dwoma śrubami, to pozostałe śruby no, mają jednak trochę poprzeciągane gwinty, więc już coś było tam, wydaje mi się, na, na pewno do tego dekla zaglądane. Tu mamy dekielek z uszczel-, uszczelniaczem, jeszcze kawałek starej uszczelki. Wstępnie przejrzeliśmy sobie zapłon, to wiz-, wizualnie nie ma tragedii, ale oczywiście musimy rozkręcić całego, pomierzyć oporności, posprawdzać wszystko i zregenerować to wszystko oczywiście po swojemu. Tu mamy wałek kopniaka, który wydaje nam się, że jako jed-, jedna z części motocykla jest chyba w najlepszym stanie. Oczywiście zaraz nam tam przed chwilą mi podkładka tutaj odjechała, ale sobie ją odłożymy. Wał. Przejdźmy teraz do wału. Silnik był w nominalnym wymiarze, czyli tłok cylinder był nominał. Tłok posiada tutaj ślady przytarcia, więc na pewno coś tutaj się działo, ale tłok i tak byłby do wymiany, więc tutaj nie jest to problem. Okazuje się, że po rozebraniu i pomierzeniu to czopy są bardzo mocno wytarte.
e, są w takich granicznych wartościach, że ten wał nie nadaje się do regeneracji. Łożyska po prostu są, e, wsuwają się bardzo lekko, bardzo mocno są tutaj wytarte i zniszczone te czopy, więc wał niestety musimy wymienić. Tutaj jest już cylinder, który jest wypiaskowany i już jest zrobiony szlif, więc mamy tutaj oczywiście nowy tłok, pierścienie, sworzeń i jest już tutaj wykonany pierwszy szlif. Dodatkowo oczywiście musimy powykręcać tutaj mechanizm od zmiany biegów, szpilki i zabieramy się za czyszczenie karterów, wybłyszczanie, poszu-, poszukiwanie, poszukiwanie zniszczonych, brakujących elementów i będziemy się zabierali już wtedy za składanie. Więc do zobaczenia w innych materiałach. Pozdrawiam wszystkich. Cześć.